Wyobraź sobie zegarek, który jest droższy niż Ferrari. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Wszyscy patrzymy na telefony i smartwatche, żeby sprawdzić godzinę. A jednak istnieje świat, w którym jeden ruch nadgarstkiem mówi więcej niż tysiąc słów. Luksusowe zegarki, jedni widzą w nich szaleństwo, inni dzieła sztuki i inwestycje, które rosną w cenie szybciej niż złoto. W tym filmie pokażemy Wam jedenaście najdroższych marek zegarków na świecie i zdradzimy, od jakiej kwoty zaczyna się wejście do tego ekskluzywnego klubu. Zostańcie do końca, bo ostatnia marka to prawdziwy kosmos. Numer jedenaście. Jaeger-LeCoultre. Marka Jaeger-LeCoultre została założona w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku przez Antoine'a LeCoultre w Szwajcarii, a zegarki tej firmy były noszone przez sławy takie jak Charlie Chaplin, a w ostatnich latach przez artystów takich jak Jay-Z czy Kit Harington. Marka była pionierem w stworzeniu najmniejszego mechanicznego mechanizmu na świecie, ustanowiła rekord najcieńszego mechanizmu na świecie, stworzyła jeden z najbardziej skomplikowanych zegarków świata, a także pierwsze urządzenie w historii, które mogło mierzyć mikrometr. Obecnie najtańszy zegarek Jaeger-LeCoultre Reverso Classic Monophase można kupić już od około czterech tysięcy trzystu euro. Numer dziesięć. Rolex. Rolex jest najbardziej ikoniczną ze wszystkich luksusowych marek zegarków i rozpoczął działalność w tysiąc dziewięćset piątym roku w Londynie jako firma Wilsdorf and Davis. Jednym z założycieli był Niemiec Hans Wilsdorf, który połączył siły ze swoim szwagrem Alfredem Davisem. Wilsdorf na długo przed konkurencją dostrzegł lukratywny rynek zegarków naręcznych. Marka rosła i w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku zasłynęła z pierwszego w pełni wodoszczelnego zegarka Oyster. Dziś zegarki Rolex są na całym świecie symbolem luksusu i sukcesu oraz stałym elementem życia bogatych i sławnych. Sama nazwa Rolex to autorska kreacja Hansa Wilsdorfa. Ceny startowe zegarków Rolex wynoszą około pięć tysięcy euro. Najdroższy Rolex w historii, słynny Rolex Daytona Paula Newmana, został sprzedany za rekordową sumę siedemnaście i osiem dziesiątych miliona dolarów. Numer dziewięć. Jacob and Company. Jacob Arabo rozpoczął swoją drogę do świata ekskluzywnej biżuterii i zegarków jako szesnastoletni uczeń. Niedługo później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, założył własną luksusową markę Jacob i Co. Jeśli ktoś nie ma ochoty na tradycyjną tarczę, znajdzie w Jacob i Co wyjątkowe propozycje. Marka wyróżnia się bowiem niezwykłą kreatywnością. Można tam kupić zegarek z tarczą przypominającą stół ruletki, smoka czy klawiaturę fortepianu. Kolekcja Astronomy wyznaczyła jeszcze wyższe standardy. Znajdziemy w niej skomplikowane mechanizmy, takie jak widoczny w kopercie układ słoneczny, który się obraca. Ceny często przekraczają milion euro. Najsłynniejszy zegarek Jacob i Co. Billionaire stał się znany dzięki cenie osiemnastu milionów dolarów. W ciągu lat powstało kilka sztuk tego modelu, a wiadomo, że przynajmniej jedna trafiła do boksera Floyda Mayweathera. Startowe ceny zegarków Jacob and Wynoszą około pięćdziesiąt tysięcy euro. Numer osiem. Blancpain. Marka Blancpain została założona w tysiąc siedemset trzydziestym piątym roku i jest najstarszą wytwórnią zegarków na świecie. Jean-Jacques Blancpain rozpoczął produkcję zegarków w małej szwajcarskiej wiosce, a marka przez prawie dwieście lat pozostawała w rękach rodziny, aż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku stała się częścią Swatch Group. Kolekcja Fifty Fathoms, stworzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, stała się jedną z najbardziej niezawodnych i najczęściej używanych serii zegarków nurkowych. Ceny startowe zegarków Blancpain wynoszą około trzynaście tysięcy euro. Numer siedem. Vacheron Constantin. Vacheron Constantin został założony w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku i uchodzi za najstarszego, nieprzerwanie działającego producenta zegarków na świecie. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku marce przypisuje się stworzenie pierwszych znanych komplikacji kalendarza dni i dat. Tworzyli też pierwsze zegarki z repetycją kwadransową, które na życzenie właściciela wybijały godziny i kwadranse. Gdy w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku Georges-Auguste Lechot dołączył do firmy, opracował standardowe kalibry mechanizmów i zrewolucjonizował w ten sposób przemysł zegarkowy. Startowe ceny zegarków Vacheron Constantin wynoszą około trzynaście tysięcy euro, na przykład za model pięćdziesiąt sześć Automatic. Numer sześć. Breguet. Breguet jest jedną z nielicznych luksusowych marek zegarków założonych we Francji, choć jej siedziba mieści się dziś w Szwajcarii. Abraham Louis Breguet był szwajcarskim zegarmistrzem, który w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku założył swój warsztat w Paryżu. Do wielu sławnych osób, które preferowały zegarki Breguet, należał sam Napoleon Bonaparte. Najsłynniejszym dziełem marki jest Marie Antoinette, zegarek kieszonkowy zamówiony przez przyjaciela królowej Francji. Jego ukończenie zajęło czterdzieści lat, a dziś zegarek uważany jest za bezcenne arcydzieło, którego legendarną wartość szacuje się na trzydzieści milionów dolarów. Hasło firmy brzmi: w każdej kobiecie tkwi królowa. Ceny startowe zegarków Breguet wynoszą około piętnastu tysięcy euro. Numer pięć. A. Lange i Söhne. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku Ferdinand Adolf Lange założył przedsiębiorstwo, a jego dwaj synowie dołączyli w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku, nadając mu nazwę A. Lange and Söhne. Niemiecki producent luksusowych zegarków znany jest z tego, że tworzy wyłącznie mechaniczne mechanizmy. Startowe ceny zegarków tej marki wynoszą około siedemnaście tysięcy trzysta euro, na przykład model Saxonia Thin. Do znanych posiadaczy zegarków A. Lange i Söhne należą między innymi Władimir Putin i Bill Clinton. Z modelem Grand Complication marka pokazała najdroższy zegarek wyprodukowany w Niemczech, prawdziwe arcydzieło sztuki zegarmistrzowskiej. Model z czerwonego złota ma siedem komplikacji i składa się z osiem tysięcy sto siedemdziesiąt sześć części.
Specjaliści pracowali nad nim siedem lat. Na świecie istnieje tylko sześć takich modeli, każdy o wartości około dwóch milionów euro. Numer cztery. Patek Philippe. Manufaktura Patek została założona w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku przez Antoniego Norberta Patka i Franciszka Czapka i do dziś jest ostatnią niezależną genewską manufakturę zegarków w rękach rodziny. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku Czapek opuścił firmę, a Patek zatrudnił francuskiego zegarmistrza Adriena Philippa. Marce przypisuje się wynalezienie koronki do nakręcania, co całkowicie zmieniło sposób użytkowania zegarków. Od tej pory nie trzeba było już specjalnego klucza. Wszystkie zegarki powstają we własnych warsztatach i noszą ekskluzywne oznaczenie jakości marki. Startowe ceny Patek Philippe wynoszą około osiemnaście tysięcy sześćset euro, na przykład model Aquanaut Automatic. Najdroższym zegarkiem w historii marki jest Grandmaster Chime sześć tysięcy trzysta, A zero jeden zero. To jedyny zegarek Patek Philippe wykonany ze stali szlachetnej i jednocześnie prawdziwe arcydzieło z dwudziestoma komplikacjami. Only One, jak go nazwano, został stworzony specjalnie na aukcję charytatywną Only Watch. Tam w dwa tysiące dziewiętnastym roku został sprzedany za trzydzieści jeden milionów dolarów, stając się jednym z najdroższych zegarków wszechczasów. Numer trzy. Audemars Piguet. Audemars Piguet został założony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku przez Julesa Louisa Audemarsa i Edwarda Augustea Pigueta. Marka łączyła tradycyjne fundamenty sztuki zegarmistrzowskiej z nowoczesnymi technikami. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zaprezentowano Royal Oak Offshore, uważano go za niezwykle duży zegarek, czterdzieści dwa milimetry średnicy. Modele Royal Oak symbolizowały wytrzymałość i szybko przyciągnęły uwagę sław, takich jak Jay-Z czy Lionel Messi, zmieniając trendy w zegarkach sportowych. Startowe ceny zegarków Audemars Piguet wynoszą około dwadzieścia tysięcy siedemset euro. Współpraca z Marvel Entertainment otworzyła nowy rozdział. Powstała limitowana edycja zegarków Royal Oak Concept z motywami superbohaterów, zaczynając od Black Panthera. Wyprodukowano tylko dwieście pięćdziesiąt sztuk tego modelu. Koperta z piaskowanego tytanu i czarna ceramiczna koronka kryją spektakularną tarczę z ręcznie malowaną figurką Czarnej Pantery ze złota. Cena zegarka szacowana jest na około sto siedemdziesiąt tysięcy euro. Numer dwa. F P Journe. Marka została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez François Paula Journa, choć jego pierwsze projekty powstały jeszcze w latach osiemdziesiątych. Zegarki F P Journe nawiązują do tradycji osiemnastego wieku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Journe stworzył swój pierwszy zegarek naręczny z systemem Remontoir d'Égalité, który wcześniej opracował dla zegarka kieszonkowego. Stał się on prototypem jego przyszłych modeli, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku powstała marka F P Journe Invenit et Fecit. Zegarki są projektowane tak, aby przetrwać wieki, zachowując niezawodność. Roczna produkcja nie przekracza dziewięciuset sztuk, a mechanizmy powstają z ogromną dbałością o szczegóły. Najdroższym zegarkiem marki był model Bleu Chronomètre, sprzedany w dwa tysiące piętnastym roku podczas aukcji Only Watch za jeden przecinek dziewięć miliona dolarów. Unikalne niebieskie chromowane wykończenie tarczy i specjalna koperta uczyniły go jednym z najważniejszych zegarmistrzowskich dzieł ostatnich lat. Startowe ceny zegarków F P Journe zaczynają się od około dwudziestu sześciu tysięcy dolarów. Numer jeden. Richard Mille. Na szczycie listy najdroższych marek zegarkowych znajduje się Richard Mille. Mille działał w branży od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku postanowił stworzyć własną markę. W dwa tysiące pierwszym roku zaprezentował pierwszy model, w którym wykorzystał techniki i materiały stosowane w lotnictwie oraz Formule jeden. Jeden z pierwszych sloganów brzmiał: Wyścigowa maszyna na nadgarstku. Dzięki charakterystycznej beczułkowatej kopercie stworzył niepowtarzalny styl marki. Komponenty są tak skomplikowane i drogie, że zegarki powstają w bardzo ograniczonych ilościach. Najtańszy Richard Mille to model R M zero jeden sześć Extra Flat, którego cena wynosi około sześćdziesiąt tysięcy dolarów, choć rzadko można znaleźć nowy zegarek tej marki poniżej stu tysięcy euro. Najdroższym modelem marki jest R M pięćdziesiąt sześć zero dwa Tourbillon Sapphire o wartości około dwóch milionów dolarów. Jego koperta z trzech części czystego szafiru pozwala zajrzeć w głąb misternego mechanizmu. Płyta główna wykonana jest z tytanu, a zegarek jest wodoszczelny do trzydziestu metrów. Powstało tylko dziesięć egzemplarzy tego limitowanego modelu. To była lista jedenastu najdroższych marek luksusowych zegarków na świecie. Oczywiście istnieje jeszcze wiele innych prestiżowych marek. Jeśli chcesz, żebym zrobił kontynuację i pokazał kolejne zestawienia, napisz mi to w komentarzu. A teraz pytanie do Ciebie. Jaka jest Twoja ulubiona marka zegarków? Podziel się swoją opinią poniżej. Jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Niech hajs będzie z Tobą.